Dzień dobry, witam Was na kanale Parrots Can Fly. Tym razem nie z unboxingiem, tylko z pewną recenzją czy pokazaniem pewnego produktu. A w zasadzie czemu pokazujesz nam cegłówkę? Co to ma wspólnego z lataniem dronami i po co to jest? Słuchajcie, to jest moje odkrycie, które powstało na skutek kilku godzin działań, pracy nie tylko mojej, ale też mojego przyjaciela. Anker sto sześćdziesiąt pięć watów Zollo, rzekomo z wyjściem na tych dwóch kanałach, a w zasadzie według producenta na trzech kanałach z wyjściem na sto watów. I po co nam to? Po co nam taka cegłówka? Czemu mamy ją taszczyć w swoim plecaku? Ona sama nie da nam nic. Ona sama nie będzie żadną wspaniałą rzeczą. Ale jak dołożycie do tej cegłówki to i potem jak dołożycie to, to zaczyna się robić ciekawie. Czemu akurat ten model? Czemu ta ładowarka? Pierwsza odpowiedź, to ma być kompatybilne z samolotami, czyli za każdym razem jak będziemy chcieli gdzieś przelecieć, ten powerbank z nami poleci. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tu jest tak duży zapas mocy ładowania, że nie martwię się, że jak podłączę ładowarkę na cztery S, to ona mi wyrzuci jakiś błąd. dwadzieścia voltów, pięć amperów, ładuje radośnie. Ale teraz drugie pytanie. Co jeżeli poza dronem na cztery S chcę sobie polatać też dronami na dwa S? Czekajcie, na przykład tym oto szkrabem, którego uwielbiam. To jest taka zabawka, słuchajcie, że... No i zabrałem sobie swojego drona na cztery S, ale też wziąłem drona na dwa S. Co wtedy z tą ładowarką? Czy to pójdzie? Uruchamiać się uruchamia wszystko. No ale zobaczmy, czy ładuje, a jak ładuje, to sprawdzimy sobie też potem, jakie tu są jeszcze ciekawe rzeczy. Idzie, idzie, ale, ale moi drodzy, bateria dwa S. Damy sobie tutaj. To jest w ogóle kozacka, ten T U F Store od VFly'a to jest, to jest najpiękniejsza rzecz, jaką w ogóle wymyślono. Idzie. I moi drodzy, to, to jest podstawowa rzecz. Ja nie będę ładował tych baterii, bo dzisiaj niestety sobie nie polatam, bo mam dużo roboty. O to nam chodzi. Mamy źródło energii, które pozwala nam ładować bez problemu nasze drony, gogle i wszystkie inne dziwne rzeczy. Ważne, już teraz to zauważyłem, nie widziałem, jak wyłączacie jeden power supply, to niestety wam się resetuje ładowarka. Ważne, żeby o tym wiedzieć. Co to ma? Po pierwsze dwa kable. I czemu te dwa kable są ważne? Bo mi się kabli nie chce nosić. Do tego ten kabel może sobie robić o Za taki do noszenia. Producent twierdzi, że to ma wytrzymać siedemnaście tysięcy zgięć. Ja tego nie będę sprawdzał, nie mam pojęcia na, na ile to jest prawdziwa informacja. Yy, ma drugi kabel, który jest sobie taki właśnie wyciągany. I on się wyciąga, chowa, jak widzicie, bardzo fajnie. I ma U S B typu A i typu C. I rzekomo, jak obciążycie to wszystko, to tu jest sto watów, tu jest sto watów i tu jest sto watów. No można ładować potężną ilość baterii i rzeczy po drodze. Co to ma jeszcze fajnego? A ma taki ekranik, zobaczcie, który pokazuje Wam, ile jest naładowane, pokazuje, jaka jest temperatura urządzenia i pokazuje Wam, jak zdrowa jest bateria. Jak macie coś do tego podpięte, to pokazuje, jaka jest moc ładowania. I teraz na ile to starcza, bo to jest podstawowe pytanie. Powiem Wam szczerze, nigdy nie udało mi się na lataniu w terenie zjechać tej baterii do zera. To jest dwadzieścia pięć tysięcy miliamperogodzin. Takich baterii myślę, że lekką ręką siedem, y, naładujemy. To jest czterysta S siedemset pięćdziesiąt sześć, siedem spokojnie wejdzie. Ja najwięcej podczas jednego posiedzenia załadowałem trzy takie baterie i zjechało coś około siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Tych baterii naładujemy dwa razy więcej. Patrząc, że na każdej z tych baterii latam sobie po cztery minuty, czasem pięć minut, w zależności od tego, jak latam, to jest bardzo dużo czasu, zakładając, że mamy nasze baterie naładowane przed lataniem. Ja to jeszcze używam do jednej rzeczy, ponieważ jak jeżdżę sobie po Polsce zawodowo, to wożę tego kloca ze sobą i wożę sobie jakiś prosty zestaw, gogle D J I, aparatura tego dronika, bo on jest lekki, można nim latać wszędzie, lata cichutko, fajniutkie, fajniutko i po prostu jak mnie najdzie ochota, jest pogoda i mam czas, to wtedy sobie tym dronem latam. Co jest istotne, co tu trzeba powiedzieć? To nie jest bateria do kieszeni. Jak sobie zaraz zobaczycie, to jest kloc, moi drodzy. No i on może ważyć z pół kilo, tak myślę. Moja waga, która jest do pół kilograma, nie łapie go skali, w skali, więc tego trzeba być świadomym. Z drugiej strony, powiem wam szczerze, testowałem różne powerbanki, takie tańsze, no-name'y i mi nie spasowały. Ostatnie pytanie, ile to kosztuje? Kosztuje to około czterysta trzydzieści złotych. Jeżeli chcecie, w opisie macie link na Amazona do kupna, to jest link afiliacyjny. Jak chcecie, żebym się rozwijał, mógł coraz więcej sprzętów sam kupować, a nie dostawać od producentów i skusicie się na takiego Ankerka, to zapraszam Was do skorzystania z tego linka. I oczywiście, jak zwykle, pamiętajcie, keep on flying. Dzięki za uwagę.